Tym razem pokażę, jak stworzyć poprawne daty, mając dzień, miesiąc i rok w osobnych komórkach w sytuacji, kiedy miesiąc podany jest słownie, albo z odmianą, albo w mianowniku. Tu mam formy w mianowniku, tu mam formy pomieszane. Niektóre są w mianowniku, niektóre są z odmianą, na przykład lutego. Do dzieła. Aha, ten sposób pokazał mi wczoraj Bill Szysz, jeden z najmądrzejszych ludzi z Excela, jakich znam. Do dzieła. Można użyć sposobu podobnego do tego, który proponowałem w części czterysta dwudziestej. Można powiedzieć Excelowi, aby spróbował połączyć dzień z miesiącem, tym miesiącem w mianowniku i z rokiem. Właśnie w takiej kolejności. Jeżeli kliknę Enter, to otrzymam taką zbitkę, której Excel nie rozpozna jako datę. To dla niego jest tekst, ale teraz mogę do tego dodać zero. Więc otworzę nawias na początku tego łączenia, zamknę nawias za komórką E dwa i robię plus zero. Klikam Enter i kopiuję to do samego końca w dół. Tutaj na tej kolumnie jest format ogólny. Przejdę do okienka formatowanie komórek i nałożę format daty. Pięknie Excel to rozpoznał. Ten sposób niestety nie zadziała, gdybyśmy użyli go na kolumnie z miesiącem, który jest czasami odmieniany. Spróbujmy to zrobić. Jeszcze nawias na początku. Enter. Kopiuję do samego dołu. Te, e, może od razu zmienimy formatowanie. Te daty, te pozycje, które miały miesiąc w mianowniku, zadziałały. Tam, gdzie miesiąc jest odmieniony, na przykład tu jest kwietnia, niestety pojawił się błąd. I teraz co z tym zrobić? <laughs> Możemy zrobić bardzo prosty trik. Ta komórka D dwa, z niej pobierany jest miesiąc. I powiemy Excelowi, żeby z tego miesiąca zostały pobrane tylko trzy pierwsze litery, bo niezależnie od odmiany, początek każdego z tych miesięcy będzie taki sam. Pierwsze trzy znaki będą takie same. A Excel rozpoznaje też miesiące podawane skrótowo i wymagane są wówczas właśnie trzy pierwsze litery. Więc użyję tu funkcji lewy i powiem Excelowi, aby z tej komórki D dwa wyciągnął trzy znaki z lewej strony. I oczywiście nadal to łączył z tymi pozostałymi dwiema częściami, czyli z dniem i z rokiem. Klikam Enter i kopiuję do samego końca w dół. I takie rozwiązanie zadziała również na kolumnie z miesiącami odmienianymi.